Właściwie zero stresu. Nauczyciele w naszej szkole przygotowują nas perfekcyjnie, więc czuję się świetnie.
No cóż, ja sobie cały czas wmawiam, że tego nie będzie, no ale jak będzie, to będzie. No co... Zobaczymy, co przyjdzie.
Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Jest na pewno stres, ale wierzę, że będzie dobrze.
Zero stresu, stay delusional, wierzę, że zdam.
E, no dobre, no bo ta matura jest łatwa i w ogóle zdane to będzie na luzie.
Nie wiem, no egzamin jak egzamin, nie?
Zero stresu, wiemy co napiszemy, będzie dobrze, wszyscy zdamy i będzie dobrze.
No jest ich wiele, są różne generalnie. Je, tak, jest presja, nie? Jest presja.
Jest ciężko, ale będzie dobrze.
Luzik, luzik. Jest... Nie.
No, jest trochę stresik, trochę stresik, ale wierzę, że będzie dobrze.
No, niestety nauka zdalna nieco wyparła te towarzyskie aspekty, ale wyjazd integracyjny zintegrował nas tak, jak nas miał zintegrować i pierwsza klasa najbardziej beztroskie wspomnienie.
W sumie przyjaźń, tak jakby spotkanie się ze znajomymi i przyjaźń, no to to jest chyba takie najlepsze i to się powtarzało, więc to mogę określić.
Mi się wydaje, że każdy dzień spędzony w Królówce był bardzo pięknym dniem, pełnym jakiejś magicznej przyjaźni i każdy dzień był tak naprawdę bardzo dobry, więc wydaje mi się, że to jest odpowiedź.
Bądź co bądź, jednak ja, ja, moje wspomnienia z liceum nie są takie jak w tych filmach wszystkich, że liceum to najgorszy okres życia, bądź co bądź się dobrze tu bawiłem, nie wiem, z chłopakami kręciliśmy filmy, jak w Radiowęźle siedzieliśmy i tam baliśmy jakąś głupią muzykę na cały, na cały regulator. No i bądź co bądź, nie wiem, jakieś z nauczycielami, z takim panem Gabrysiem albo z panem Prusińskim interakcje, po prostu sama przyjemność według mnie.
Jak wygrałem wybory prezydenckie i Tomasz był spłakany wtedy.
W moim przypadku to oczywiście e, premiery sztuk.
Kurde, nie wiem szczerze, chyba coś, coś na pewno z jakimiś kolegami z klasy. Na pewno zapamiętam Filipa Reicha, na pewno przewodniczącego e, naszego, naszego, naszego klasowego, Władka Jordanowskiego. Ale takiej jednej konkretnej rzeczy chyba nie ma. Myślę, że w, w ogóle będziemy mieli dużo wspomnień, ale takich konkretnych to szczerze bym nie powiedział. Myślę, że na pewno dużo W F-ów i dużo e, startych kolan i kontuzji. To jest takie najlepsze wspomnienie.
Władek wchodzący na czwartej lekcji spóźniony na polskim, to jest zawsze to.
Ale to już jest to jest to jest, Tak,
To jest zawsze to, to jest, klasyka gatunku. tak, tak.
Lekcje W O S u były super.
Albo te przedsiębiorczości. Tam się wiele uczyliśmy.
No.
Z panem Andrzejem Nizińskim to zawsze była fajna zabawa.
O Jezu, kilka ich było. Nie no, nie wymienię jednego. Generalnie fajnie było, tyle.
Myślę, że tutaj, jeżeli bym się o jakimś wypowiedział, to reszta by miała mi to za złe, ale ta trójka nauczycieli, która zajmowała się moimi rozszerzeniami, czyli pani Rożek, yy, pani profesor Frańczak i pani yy, Klaudia Łachacz, to są nauczycielki, które będę wspominał ciepło i jestem im wdzięczny za naukę, za to, że miałem z nimi styczność w tej szkole. To były niezapomniane cztery lata.
Ja...
Kośnik, pan Kośnik, e, to jeszcze...
Dla mnie pani Marta Wójcicka, bo była bardzo kochana i no po prostu jest super człowiekiem.
No, ale nauczyciele w Królówce bardzo spoko są, więc generalnie...
No, wszyscy nauczyciele są serio super.
I Klaudia Łachacz.
Pani Klaudia Łachacz oraz pan Kośnik. Uważam, że cała kadra nam się trafiła super, więc będę zawsze pamiętać.
Pan Miklewicz.
Ja myślę, że taka trójka to będzie na pewno pani Rożek, czyli wychowawczyni, ponieważ trochę nas jednak ogarnęła od tej pierwszej do czwartej klasy. E, nauczyła nas dużo i była wobec nas naprawdę, myślę, że super osobą, dawała nam wiele szans, żebyśmy się wykazali. Drugą osobą to myślę, że nauczycielem to będzie może pani Frańczak, ponieważ mimo trudnych chwil czasami i trudnych, trudnych metod nauczania, to jednak nas, nas trochę uporządkowała, tak samo jak pani Rożek, ale już po prostu tak ukierunkowała w jednym, w jednym celu. Ostatnim nauczycielem? Kurczę, nawet nie wiem szczerze. Może panią, panią Balasz, ponieważ z nią W F były zawsze najlepsze, e, ciekawe i zawsze je urozmaicała, więc to jest, myślę, że na pewno e, ten kierunek.
No ja myślę, że do listy dopisałbym panią Klaudię Łachacz. Jej lekcje języka polskiego zawsze były w jakiś sposób ciekawe i rozwijające. Resztę bym na pewno zostawił, nauczycieli, z pewnością. Myślę, że lista mogłaby być dłuższa, gdyby nie ta trójka nieszczęsna, czy czwórka w tym przypadku. Jeśli chodzi o panią, o panią Frańczek, to ogrom wiedzy to jest ogromny autorytet według mnie i powoduje, że jest to ogromny szacunek wobec tej osoby i sposób, w jaki nauczę, też jest bardzo, bardzo odpowiedni. No i nasza wychowawczyni, która dała nam taką iście matczyną opiekę w, w ciągu tych czterech lat, było bardzo ważne. Każde ciepłe słowa wsparcia.
Dodał a propos pani Klaudii Łachacz, każda, każdy test był przygotowywany definitywnie pod naszą taką wiedzę. Nie było nigdy takiej sytuacji, że pani by dawała jakieś takie rzeczywiście niewyobrażalne rzeczy. I od pani Klaudii Łachacz to jeszcze co zapamiętam, to wszystkie, wszystkie takie rozmowy, takie naprawdę rozwijające, bo, nie, bo mimo niektórych nauczycieli to naprawdę ona zawsze z nami próbowała rozmawiać, rozwijała naszą, naszą wiedzę, naszą kreatywność.
I myślę, że to rzeczywiście jeszcze bym dopisał panią, panią Klaudię Łachacz, bo te, te polskie to też nie były niezapomniane.
Cóż, po pierwsze będę musiał powiedzieć, e, mój wychowawca i wicedyrektor tej szkoły, pan Andrzej Prusiński, uczył mnie matematyki, to mu zawdzięczam to, że teraz mnie tak e, ta nauka interesuje. Poza tym pan Mateusz Kośnik, anglista nasz, chyba znany jest dużej części uczniom, ale to, jak zainspirował mnie do nauki języka samemu oraz e, pomagał jak coś ten i pojechał ze mną do Poznania na Olimpiadę Języka Angielskiego. Dziękuję mu za to bardzo.
Pan Prusiński i pan Gabryś, super, obydwoje byli moimi wychowawcami przez pewien czas, super, super goście. Kośnik, pan Mateusz Kośnik też jest genialnym człowiekiem, ale bądź bądź uważam, że wszyscy nauczyciele są naprawdę równi.
U mnie to pani Wiktoria Gromadzka od W F U. Zajebisty vibe na lekcjach. No i też pan Prusiński.
No Kośnik, wiadomo.
Na pewno pan Mateusz Kośnik od angielskiego i pan Konrad Gołaszewski od W F U.
Do przyszłych absolwentów tej szkoły, nie zmieniajcie jej, zostańcie tutaj do końca, korzystajcie, bo naprawdę warto.
Powodzenia, trzymajcie się jakby.
Powodzenia na maturze.
Powodzenia.
Powodzenia, trzymajcie się. Może każdy przetrwa.
Przetrwałyśmy to i
Ta szkoła jest fajna. Yy, I nie no, fajnie, fajnie.
I tak, no wspomnienia, no bo to z nami zostanie na całe życie. Myślę, że też nauczyciele nas y, zapamiętają w jakimś stopniu, będą się e, po tych lat, tych kilku latach spędzonych z nimi śmiać, przypominać sobie niektóre sytuacje. No u nas to akurat e, na przykład właśnie Władek, e, który się spóźnia, czy Filip Rejch, który e, no czasami potrafił rozbawić nas do po prostu czerwoności. Więc myślę, że te wspomnienia będą rzeczywiście takimi, e, takimi rzeczami, które zostaną i zostaną na chyba całe życie, bo o to chyba generalnie chodzi, żeby nie tylko, nie tylko o naukę, chociaż ona oczywiście jest ważna, ale te wspomnienia, bo ja stąd wyniosę chyba i wspomnienia, i znajomości, e, i świetne...
I trzy kartki papieru jeszcze.
I trzy kartki papieru, dokładnie.
Chciałbym powiedzieć przede wszystkim następnym tutaj e, pokoleniom, następnym klasom, które przyjdą. Dawajcie z siebie wszystko. Dacie radę.
Już trochę zostawiliśmy po sobie, więc to będą od... będzie odkrywane przez lata.
Bardzo się cieszę, że mogłam być w tej szkole i dużo mi dała na pewno, dużo doświadczenia zdobyłam i dużo się nauczyłam i e, no, tyle.
Zero stresu, nie można się stresować przed maturą.
Jakieś piwko może przed maturą, no ale to będzie lepiej, nie?
Ale to potem, tak?
Ej, można tutaj przeklinać? A.
Jeżeli miałbym trzeciego nauczyciela wybrać, hmm, to można tam uciąć. <laughs>
Ono było wspólne chyba, Stanisław.
Które?
No nie wiem, wybierz jedno.
Wspólne wspomnienia musimy wybrać. W kiblu było fajnie zawsze i w szatni od W F u też było.
A, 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 a.
Nie, ja to muszę przemyśleć. Um, nie wiem, ja pana Mirka lubię bardzo, naszego ochroniarza. Może być pan Mirek jako wybór? Dobra.
Jedźcie warzywa.